Dzień dobry, dzisiaj Państwu pokażę, jak w Oplu Astrze i myślę, że Zafira, Corsa, Vectra będzie podobnie. Jak, jak sprawdzić, jaką mamy temperaturę płynu chłodzącego. Bo na przykład tutaj w Astrze nie mamy zegarka, który nam pokazuje, ile stopni mamy teraz na płynie chłodzącym. Możemy to sprawdzić tutaj z menu głównego, z kokpitu, i tu nam się będzie wyświetlać na, na monitorze. Włączamy sobie pulpit. Naciskamy przycisk setting i przytrzymujemy go kilka sekund, aż, aż usłyszymy takie kliknięcie. Było kliknięcie i teraz naciskamy sobie B C. Teraz nam się tu pokazują takie różne wartości i klikamy aż do momentu tego. I tutaj mamy temperaturę cieczy. Jest to siedemdziesiąt trzy stopnie i jeśli tak zostawimy, to nam się to zapisze i będzie nam się pokazywać cały czas. I teraz zapalamy sobie samochód. Zapalamy sobie samochód, korzystamy sobie z radia, przełączamy jakieś tam funkcje swoje i jak klikniemy tutaj, o, B C, to od razu nam się pojawia, że mamy czternaście stopni, czternaście stopni ciecze, ciecz i znowu jak klikniemy sobie to, to znowu się nam pokazuje. No jak auto będzie, o, nagrzewa się auto, bo jest zimne, więc ta temperatura będzie rosła, więc tutaj będziemy mogli sobie sprawdzić, czy, czy temperatura w aucie u nas jest ok, czy jest ona utrzymywana na, na dobrym, na dobrym poziomie. Możemy sobie to skontrolować w taki sposób. Mam nadzieję, że komuś pomogłem. Dziękuję, do, do, do zobaczenia.